Izotop ołowiu Pb214 emituje cząstki beta- w wyniku rozpadu promieniotwórczego. Detektor rejestruje i zlicza cząstki beta- emitowane przez próbkę zawierającą ten izotop ołowiu. W tabeli poniżej zapisano łączną liczbę R cząstek beta- zarejestrowanych przez detektor od chwili początkowej t równej 0 do pewnej chwili czasu t. Przyjmij, że detektor rejestruje tylko cząstki emitowane przez badany izotop ołowiu Pb214. W powyższym układzie współrzędnych, u nas tu po prawej, narysuj wykres zależności R od T oraz wyznacz czas T1/2 połowicznego rozpadu izotopu ołowiu. W tym celu zaznacz punkty pomiarowe, a następnie wykreśl krzywą ciągłą. Wykres narysuj dla przedziału czasu od t równego 0 do 290 minut, czyli tutaj do samego końca. Przedstaw słownie lub za pomocą oznaczeń na wykresie tok rozumowania prowadzący do wyznaczenia T1/2, czyli czasu połowicznego rozpadu. Czyli tak, mamy po pierwsze narysować wykres zależności R od T, czyli mamy po prostu punkty, musimy je nanieść na wykres. No to najpierw się tym zajmiemy. Pierwszy punkt to jest 0, 0, czyli tutaj. Kolejny punkt 40, 1275, czyli tu mam 40. Szukamy 1275. To jest taki papier milimetrowy. On jest tutaj bardzo drobny i na maturze trzeba by było sobie dokładnie policzyć, jak tutaj wygląda sytuacja. Tutaj jest między 1200 a 1400 jest 10 kratek, czyli 5 kratek to jest 100, czyli jedna kratka to jest 20. Więc jak ja mam 1275, to muszę mieć raz, dwa, trzy, prawie 4 kratki, ale nie do końca. Raz, dwa, trzy, cztery. Ja tutaj dokładnie nie narysuję, bo nie jestem w stanie po prostu na komputerze nawet tego tak dokładnie zauważyć, ale w każdym bądź razie ty na maturze postaraj się narysować to jak najbardziej dokładnie, więc szczególnie jak masz taki papier milimetrowy, chociaż w oczach zapewne może ci się mienić. Potem mam 80, 1749, więc 80. I teraz 1749, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć kratek to jest 1700, 1720, 1740, no i 1750 to znowu gdzieś tu w połowie kratki. Dobra, powiedzmy, że ten punkt. Potem 120, 1903, więc 120. 1903 zaznaczamy jako 1900, czyli 5 kratek. Raz, dwa, trzy, cztery, no powiedzmy, że gdzieś tu. U mnie to będzie bardzo przybliżony wykres, ale mówię Ci słownie, jak Ty powinieneś go narysować, więc mam nadzieję, że to będzie dla Ciebie jasne. 1060, 1966.
1060, 1966, tylko, czyli miałam 5 kratek, to było 1900, potem 1920, 1940 i 1960 i jeszcze 6, czyli no mniej więcej gdzieś tutaj. 1966 gdzieś tutaj, 1986 dla 200, czyli widać, że zbliżamy się do tej granicy 2000 coraz mocniej, coraz mocniej, coraz mocniej. Ten punkt będzie gdzieś mniej więcej tutaj. Potem dla 240 mam 1996, no więc ciężko mi to będzie zaznaczyć. To jest no praktycznie już tutaj prawie te 2000 i tutaj 280 to też jest praktycznie 2000, więc widzisz, że tutaj na maturze to trzeba jakoś tak no, starać się robić, żeby te punkty były coraz wyżej, coraz wyżej, coraz wyżej, chociaż ciężko to jest zrobić, no bo one już praktycznie leżą na tych 2000. Dobra, mamy wykreślić krzywą ciągłą. Wobec czego trzeba połączyć ten punkt. No to łączymy te punkty w ten sposób i w ten sposób. Tobie będzie troszeczkę łatwiej na kartce papieru niż mi na komputerze, no ale generalnie tutaj rysujemy taką prostą, która jest cały czas rosnąca, nie malejąca, tak? I mamy narysować ją dokładnie do tego momentu 290, czyli tutaj do końca tych kratek, które są. Dobra, udało nam się narysować ten wykres. Było narysuj wykres oraz wyznacz czas połowicznego rozpadu i jeszcze mamy przeprowadzić tok rozumowania. Żeby dowiedzieć się, jaki jest czas połowicznego rozpadu, to w ogóle musimy się zastanowić, co tutaj, z czym mamy do czynienia, tak? Bo mogliśmy narysować wykres, nie wiedząc tak naprawdę, o czym jest zadanie, natomiast teraz musimy już zobaczyć, o czym jest zadanie. Więc mam izotop ołowiu Pb 214, który emituje cząstki beta minus, czyli po prostu elektrony. Cząstki beta minus, czyli mogę napisać minus 1, 0. No i wiemy, że powstaje jakiś tam inny pierwiastek tutaj, tak? No nie mamy napisać na razie tego równania, więc nie będę go pisała. I detektor rejestruje i zlicza cząstki beta minus emitowane przez próbkę zawierającą ten izotop ołowiu. Czyli mam izotop ołowiu, on emituje cząstki beta minus i rejestrujemy cząstki beta minus. Te cząstki beta minus mówią nam naprawdę o tym jądrze ołowiu, bo wiemy, że jedno jądro ołowiu jak się rozpadnie, to będę miała jedną cząstkę beta minus. Czyli liczba cząstek beta minus tak naprawdę mi mówi o tym, ile tych jąder ołowiu 214 się rozpadło. Rozpadło się jedno jądro, to jest jedna cząstka beta minus. Rozpadło się 30 jąder, mam 30 cząstek beta minus, cząstek beta minus i tak dalej. W tabeli mam łączną liczbę cząstek beta minus zarejestrowanych przez detektor od chwili t0 do pewnej chwili czasu t. I mam przyjąć, że detektor rejestruje tylko cząstki emitowane przez badany izotop ołowiu, czyli nie ma jakichś przypadkowych elektronów, cząstek beta minus elektronów, które skądś tam do nas przylatują, tylko mogę właśnie założyć, że jedno jądro ołowiu daje mi jedną cząstkę beta minus, czyli jak ja zarejestrowałam 1986 cząstek beta minus, to znaczy, że 1986 jąder ołowiu się rozpadło. I teraz widzimy, że ten nasz wykres dąży do pewnej wartości. Czyli widzimy, że liczba że liczba cząstek beta minus dąży do 2000, co oznacza, że początkowa liczba jąder ołowiu też dąży do 2000, czyli możemy założyć, że w przybliżeniu na początku było 2000 jąder ołowiu, bo do tej wartości dąży nasz wykres, a wiemy, że jedna cząstka beta minus to jest jedno jądro ołowiu. Czyli na początku było 2000, a czas t 1/2 to jest czas, po którym rozpadnie się połowa jąder, a połowa się nie rozpadnie. Czyli po czasie t 1/2, po czasie t równym t 1/2 powinno zostać n równe 1/2 n0, czyli powinno zostać 1000. 1000 powinno się rozpaść i 1000 powinno zostać. Czyli ja teraz z wykresu odczytuję, kiedy ja miałam 1000. Bo jak ja miałam 1000 rozpadniętych, to znaczy, że 1000 zostało, czyli to oznacza, że to się zadziało w czasie t 1/2. I odczytujemy z wykresu tutaj tę wartość. I ja nie będę próbowała tutaj z tego wykresu mojego, który zrobiłam, odczytać. Mi się wydaje, że wyszło mi tutaj gdzieś 30 minut około. Jeżeli chodzi o taki bardzo dokładny wykres, jak zrobicie, to tam wychodzi 27, 28, coś takiego. CKE przyjmowało generalnie wartości od 26 do 30 minut, a nawet troszeczkę szerzej, jeżeli było dobre uzasadnienie i jeżeli to wynikało właśnie z waszego wykresu, który tutaj narysowaliście. Ale generalnie trzeba było to odczytać z wykresu i trzeba było właśnie powiedzieć, że no, ta początkowa liczba jąder to jest 2000 około, więc połowa to jest około 1000 i odczytujemy czas, dla którego 1000 jąder się rozpadło, a 1000 jeszcze w próbce pozostało. Co dalej? Średnią aktywność izotopu promieniotwórczego w czasie delta t nazwiemy iloraz delta n przez delta t, gdzie delta n jest liczba jąder, które uległy rozpadowi, przemianie w tym czasie. Oblicz stosunek średniej aktywności próbki w czasie od t równej 120 minut do 160 minut do średniej aktywności badanej próbki w czasie od t równego 0 do 140 minut. Czyli mam obliczyć A od 120 do 160 minut do A od 0 do 40 minut zgodnie z definicją. Czyli będę miała najpierw delta n przez delta t w czasie od 120 do 160 minut. Czyli mogę napisać, że to jest delta n od 120 do 160 minut przez delta t, które upłynęło od 120 do 160 minut. Mnożę przez odwrotność tego, czyli delta t od 0 do 40 i przez delta n od 0 do 40. Skąd ja mam wziąć te liczby? Muszę to oczywiście wziąć sobie z tabelki, która była poprzednio. Czyli zaraz będziemy sobie tutaj już podstawiać liczbę na podstawie tabelki, która była poprzednio. Czyli delta n, liczba jąder, które uległy rozpadowi w czasie od 120 do 160 minuty. No to patrzymy. W 120 minucie Miałam 1903 cząstki beta, w 160 1966. Tyle, ile cząstek beta przybyło, to oznacza, że tyle jąder się rozpadło, czyli rozpadło się 1966 minus 1903. Czyli piszę 1966 minus 1903. W jakim czasie? Od 120 do 140 minuty, od 120 do 160 minuty, czyli 160 minus 120 daje mi 40 minut. Mnożę przez czas. Od 0 do 40 minut to jest też 40 minut. To się skróci. I teraz liczba jąder znowu, która się rozpadła. Tutaj widzę, że zgubiłam jeszcze 0. Liczba jąder, które uległy rozpadowi od zerowej do 40 minuty. No to patrzymy. W zerze było 0 cząstek beta minus, no bo 0 jąder się rozpadło, a w 40 minucie było już 1275 tych cząstek beta minus, czyli 1275 jąder się rozpadło. Czyli różnica to jest po prostu 1275. 1275. No i widzimy, że minuty się skrócą i zostanie nam 1966 minus 1903, czyli 63, podzielone przez 1275. No i teraz trzeba to obliczyć. Znowu nie ma odpowiedziane, że mamy jakoś zaokrąglać, czyli tylko liczymy 63 na 1275. I około 0,05 mogę powiedzieć, że tu jest. Potem była czwórka, potem była dziewiątka, więc ze względu na tą dziewiątkę zaokrągliłam do góry. I ostatni podpunkt w tym zadaniu był następujący. Poniżej przedstawiono nieuzupełnione równanie rozpadu beta minus jądra ołowiu. Uwaga, w zapisie reakcji pomijamy cząstkę antyneutrino o zerowym ładunku elektrycznym i zerowej liczbie masowej. Uzupełnij powyższe równanie rozpadu, wpisz wykropkowane miejsca, właściwe liczby atomowe, liczbę masową oraz symbol pierwiastka. Skorzystaj z wybranych wzorów i stałych fizykochemicznych. Czyli najpierw uzupełniamy sobie cząstkę beta minus, wiadomo, że to jest elektron, ładunek minus 1, 0 nukleonów, bo 0 protonów i 0 elektronów, i 0, przepraszam, 0 protonów i 0 neutronów. Jądro ołowiu, trzeba sobie pójść do układu Mendelejewa, do układu pierwiastków, układu okresowego i odczytać, ile jest dla ołowiu liczba Z i odczytujemy, że tam jest 82. I co tutaj powstaje? Korzystamy z zasady zachowania ładunku, czyli ładunek przed i po reakcji musi być taki sam. Skoro tu mam 82, to znaczy, że mam 82 protony w jądrze. Tutaj mamy minus 1, no bo elektron, tak, czyli 82, a tu mamy minus 1, czyli tu musi być 83, żeby 83 minus 1 dało mi 82 na plusie, tak? Tu jest ładunek dodatni 82 wynikający z 82 protonów, tu jest ładunek 82 wynikający z 83 protonów i jednego elektronu. Ładunek protonu, elektronu po jednym się kasuje i zostaje mi 82 na plusie.
83 odczytujemy sobie z układu okresowego pierwiastków, że to jest bizmut, a tutaj patrzymy zasadę zachowania nukleonów. Tu było 214 nukleonów, czyli suma protonów i neutronów. Tu jest 0, więc tutaj też musi być 214. No i mamy to uzupełnione.